No jest, kurwa, powiem wyrównanie. Jest ze mną jakiś pierdolony MacTroll. I gdzieś jest jeszcze ktoś. I w sumie to bardzo bym chciał dowiedzieć, gdzie jest ten kurwa ktoś. Bo on ma killa.
Mów trochę głośniej, bo cię nie słyszę.
A dobra, on tam stoi.
Ej, weź może trenuj sobie gadanie tak jak zazwyczaj.
Okej. Kurwa, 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 kurwa.
Ale nie aż tak.
Ja pierdolę, mate. O kurwa, nie to klikłem, przepraszam cię, krowie. Wybacz mi.
Jo. Spokojnie.
Ej, ty, bo tutaj ma... Kurwa, stój tu, bo chcę przeczytać twój tytuł. Mid... No ja pierdolę. No zatrzymaj się na chwilę.
Lepiej nie pierdol.
Middle class. Co to, z czego to kurwa jest? No.
Fuck.
Jesteśmy w jednym teamie. Jesteśmy w jednym teamie.
Dobra, Kisiel, ciśniem, ciśniem, ciśniem.
Raszujemy. Raszujemy midem.
Rush B.
Ej, ja bym wolał followować Knighta.
Follow Knight. Dobra.
Oni są w piramidzie. Uważaj, jeden jest na górze.
Widzę go.
O kurwa.
Zginę. Zginę sobie. Zginę sobie. Zginąłem. Followuję cię. Znaczy, <laughs> obserwuję, a nie ty, nie ty.
O w chuj.
Dobra, widzę cię.
Team, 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 please, team, please, team, please, team, please. Gdzie wy kurwa jesteście?
Kurwa,
<laughs> Ale fajna śmierć.
Kolejna?
Co? A to nie była twoja?
Nie, bo kurwa zajebałem siebie samego własnym fireballem.
No właśnie widziałem i się tak rozbłysnąłeś.
To było takie biegnę, biegnę, biegnę. Widzę niby teammate'a, że, no, że może by się to kurwa dało jakoś ugrać, ale tak nagle sobie stwierdzam, że jebać życie i Allahu Akbar! Krogę dawaj Allahu Akbar memes compilation.
Nie.
Jeden team? Nope. Różne teamy. O, grzeje twoje kurwa martwe, zwęglone zwłoki.
Nie chciałbym cię martwić, ale co ja mogę robić, że mam spadki FPS-ów?
Włączasz cheaty?
Nie.
Konfigurujesz haksy pewnie.
Nie. Właśnie nagrywamy Minecrafta. Przywitaj się.
Pierdalaj.
Nagrywam już jakieś 10 minut. Zniknęła mi ikonka, to było pod F5, nie, pod F6? Nie. O, pod F6. 5 minut nagrywam.
Tak robię. O ja pierdolę.
Ty myślisz, że żartuję? Chodź zobaczyć.
Nagrywasz to serio z mikrem?
Co? Tak, na serio z mikrem. Przywitaj się.
Nie.
O ty chuju.
Dobra, brud noob. A może i nie taki noob?
Po jakiego ja użyłem hold position? Dajcie mi kogoś zabić.
Bo jesteś głupi?
Nie dadzą, ale go zjadą. Wiedziałem. Ale to było. Kisiel.
Ile w ogóle dostałeś damage'u z tego?
Pół serca.
Serio?
Będziesz tego kurwa żałował. Ty chuju. Widać, że się boisz. Boisz się mnie. Boisz się mnie.
Nie boję się ciebie, boję się twojej przewagi liczebnej. O kurwa.
Boisz się mnie. Boisz się mojej przewagi liczebnej? Ej, ja na pierwszy tydzień mam już, no i będę miał nagrane 5 filmów. Wiesz, Kisiel, co to oznacza?
Czy ty na serio zostałeś sam? O. <laughs>
Ty, przynajmniej ja jeden z kurwa z teamu miałem jakiegoś kurwa killa jakiegoś. Ruchanie Klaudii. Ej, właśnie, ten.
Ej, nie obrażaj mojej koleżanki. Pozdrowienia.
Kroga, ty nie wstawiaj tego.
Ja to wstawię.
Jak to wstawisz, to masz dramę.
<laughs> Okej.
Drama, krok wyrys.
Nagram Fnila.
Jak masz dramę?
<laughs> Okej.
Co oni tam kurwa robią? Oni go szukają czy coś?
Jakby ktoś się dziwił, to nagrywam
A nie, on próbuje ugrać.
przez tego, tak jakby użyczyłem Kiślowi swojego laptopa. Słabszego i ciśniemy.
Kek. Keppo.
I tak nikt nie będzie pytał, nikt innego nie obejrzy, chyba że dam tego w tytule Drama Alert. I dzięki komu to wszystko?
Ty masz weganensa?
Co?
Ty masz weganensa?
Wagina?
Nie żebym wiedział, co to robi. Nie żebym w ogóle jakoś bardzo znał skilla Knighta. Oprócz Shield Smash, Bull Charge, Hold Position i Heat Smash i Swordsmanship Charge.
No właśnie ja miałem to co...
Skilli Bruta i Rangera to w ogóle nie znam.
Ja miałem właśnie Swordsmanship, co nie wiedziałem co...
Swordsmanship.
Nie wiedziałem za chuja co to robi. Coś tam czy ładuje, bla bla bla. A to mam ataki 75% lepsze. Kiedy blokuję. Co?
To ja nie wiem, jakieś kurwa.
This only works with axe.
O, tutaj jesteśmy w jednym teamie.
A to jest...
No jo, bo jest jakieś takie kurwa gówno, które działa jak Killaura na aksy dla Knighta. To wtedy pod miecz możesz sobie dać na przykład, nie wiem, co tam Knight ma ciekawego pod miecz.
To niech będzie ten swordsmanship. Krok ma dramę. O nie. Moja pierwsza drama. Ciekawe, czy będzie drama Huntera. Huntera. Przepraszam. Mardej. Przepraszam.
Rok, przepraszam.
Rok?
Dobra, Krogo, to dawaj.
Ej, to już mogę dać w tagach Mardej, Hunter, Rock, Dreadplay.
Daj jeszcze iDubbbz. Nie żebym wiedział o co...
Wiem.
Nie żebym wiedział, kto to jest, nie żebym wiedział, o co chodzi, ale wiem, że miał tam jakąś dramę, więc.
Piszę jeszcze za długie.
O, to jest bardzo dobry pomysł. Krogo, gdzie ty?
What the fuck? What the fuck? Gdzie ja jestem?
I nie wiem, co to sobie.
Wróć się, spierdolaj!
O typa, First Blood. O kurwa. O, typa.
Próbowałem zabić Bruta.
Padłeś? <laughs> Kurwa, Krogi, przygoda życia Kroga. Próbował zabić Bruta. Umarł.
Siekiera motyka. Dawaj, śpiewaj.
Twoja stara.
Się pierdol. Śpiewaj piosenkę o Kisiel Game'ie.
Nie.
Jak to było?
Motyka siekiera, twoja stara, Krok se dzisiaj odpierdala. Motyka siekiera, ocie chuj. Adrian Zawu, głupi gnój.
Ej, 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 ej. Właściwie
O, typa, wygrałem!
jest dużo takich z Adrianów, więc...
I teraz metalowy cover Johna Ceny.
Poduszka jakaś taka mięciutka, żeby przykryć. Śpij, śpij, śpij. O!
To serio będziesz zamiar wstawić?
Tak. Tytuł.
Zatytułuj to Wieczorne odpały Kroga i Kiśla przy graniu w Minecraft.
Dokładnie.
To będzie takie zabawne, to będzie tak dramogenne, to będzie tak patologiczne, ale z drugiej strony będzie zabawne. Tylko proszę cię, nie poruszaj tak tematu moich fetyszów, to... Nie nagrałeś tego, jak rozmawialiśmy?
<laughs> To się dalej nagrywa.
Nie, a kurwa, dobrze. Nie, bo jakby YouTube się dowiedziały, że... No dobra, lepiej nie.
Nie!
Spierdol parkura. Jesteś już na swoim teamie? A, jeszcze się nie zaczęło, dobra. To może ja się buildem pochwalę. To ja mam może taki build, że sobie wbijam i wszystkich podpalam i wszystkich zabijam.
O nie, dobra, trzeba zrobić pauzę, bo Kisiel zaczyna się chwalić.
O ty chuju, a jak rozmawialiśmy o Respect Gem Miner.
Nie, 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 nie.
O, gościu ma full astronaut tego. Imrect you. I'm grammar you, powiedziałby Greatplay.
I grammar you.
Imrect you.
Ej, action jest fajny. Tak, właśnie, nagrywam actionem, bo...
Twoja matka też.
Ej!
Nic, nic.
Nagrywam actionem, bo komputer mi się trochę ulepszył i korzystam z kodeków NVIDII. Moja nowa karta graficzna to... Krok się zaczyna chwalić nową kartą graficzną.
To ja się pochwalę buildem.
Chodź tu do mnie, kochaniutka. GeForce GT 710. Nie robię konkursu na starą kartę graficzną, bo nikt by nie chciał popsutej karty graficznej. Kisiel, chcesz popsutą kartę graficzną? Gdzie ja w ogóle jestem? Niebieskich. O nie, Kisiel!
O, krogek.
Gin chuju.
Nie, nie zabiłeś mnie, ty.
Nie, nie. Nie, ty mnie zabiłeś. Prawda?
Nie, nie ja.
Nie, powiedz, że ty mnie zabiłeś.
Nie ja.
Kto mnie zabił?
Nie wiem, pan Greplay.
A dobra, jakiś nikt.
Zabiłem jedną osobę.
Nikt.
Nightfall 510.
Dawaj potem na Capture the Flag albo na Domination, bo to jest takie za szybkie, takie trochę, że nie mam za bardzo tematu, żeby się wygadać na temat dram, Colin Playa, moich fetyszy i...
Nie, błagam, nie. Kisiel. Rok ostatnio powiedział,
Rok, przepraszam. O ty frajerze. Nie, przepraszam. Rok powiedział?
że żeby być
O ty frajerze.
szczęśliwym, trzeba mieć dużo w dupie. <laughs>
Wiesz, Krok.
I się nie patrz tak na mnie.
Ja ci z tym nie pomogę, bo ja tak jakby wolę dziewczyny, ale...
Nie patrz tak.
Niby mógłbym ci załatwić.
Nie patrz tak na mnie, odwróć się. Patrz swój komputer.
A, kolejny. O nie, to ta mapa znowu. Ej, mam nadzieję, że to znowu, że Team Red nie zastosuje tego swojego, tego. Tej swojej złej taktyki z kampieniem.
Nie, nie zastosujemy, bo jesteśmy już na środku.
Nie, jednak nie. O! Zresztą byliście. Wiesz, co mnie najbardziej boli w tym nagraniu? O kurwa. O nie, on Voidem gra.
Ło, ja latam!
Cześć, Krok.
Nie leczyłem się.
Czy ja umarłem?
Tak. <laughs> Mrkisiel, killed by Mrkisiel, plus 2 with Fire Blast i Molej.
Gdzie? Gdzie? <laughs> Co wy kurwa wiecie o samobójstwie?
Dobra, jest 15 minut. Żegnamy się.
Nie. Taki kurwa mem teraz powinien powstać. Taki ryj Gargamela i po lewej taki ja, albo po prawej, i pod tym ten screen i taki podpis takie, z takim moim ryjem, takie: co ty kurwa wiesz o samobójstwie?
Dobra, zapisać 14 minuta, zlecić to Szymonowi.
<laughs> Szymon znany memiarz, chuj z tym, że nie wiem, kogo chodzi.
Co?
Czy Szymon to znany memiarz?
No ten z twojej grupy.
A, dobra. Ej, ale ten mem z Half-Life'em, serio z tego jebłem. Half-Life 3.
Ej, nie, ja w takim towarzystwie moglibyśmy dzisiaj nagrać, kurwa, maraton taki.
Maraton Krokokisielowych odpałów. Dawaj odpal live'a.
Nie, mam za słaby internet. Mam zamiar w przyszłości kupić internet z 20 mega wysyłu i 20... Czy powiedziałem 20 mega wysyłu? Nie, bo dobrze powiedziałem, okej. Gdzie ja w ogóle jestem? Niebieskich.
No i mam już znowu.
Nie, ja biję niebieskich.
Źle robisz.
Bo ty jesteś niebieski?
Tak. Nie wolno bić niebieskich. Nie wolno bić tego teamu, w którym ja jestem. To zapamiętaj sobie, to jest taka odwieczna zasada. O kur... Ja pierdolę!
Był raz sobie.
Czy ja naprawdę zabiłem swojego? Ja mam -1, kur... -1 killi. Sorry, kur...
Dobra, masz już 0. Ktoś zauważył błąd. Brud ucieka. To coś oznacza.
Dobra, zabiłem.
Ło.
Ej, serio zabiłem własnego teammate'a. Szok, Kisiel zabija swojego teammate'a. Drama alert, gone seksual. Ty, was jest dwóch nas jest.
Trzech. Ale teraz też jest dwóch.
Goodbye. Słodkich snów.
Dobra, chodź mikrofonie.
Co ty odpierdalasz?
Chcę, żeby wiedzieli, jak ty maltretujesz mojego laptopa.
Zdechaj, kurwo.
I się przegra. A jakby co, to my odwiedzi...
No kur... Ile on ma kurwa HP?
Możecie mieć teraz bolące uszy, bo no...
Zajebałem go?
Mikrofon jest czuły. Brawo!
Jej, tu turu! O, skończyłem z trzema killami, mimo że zabiłem swojego ziomka. Ej, czekaj, on żyje w ogóle? Czekaj, gdzie to jest? A dobra, wyszedł. <laughs> Dostał depresji po mojej krwawej zdradzie.
<laughs> Dobra, to my się żegnamy, bo już mamy 17 minut.
Ej, ale nie. Oj.
I może nagramy jeszcze jeden na jakimś innym trybie.
Z odpałów. Domination!
No dobra, dwie rundki.
Jej! Co, teraz jeszcze?
No, po tym kończymy.
A.
Cześć!
Bye bye!
Do jutra!